Proszę o następne pytanie.
A potwierdza pan te słowa o z...
Bardzo, bardzo proszę o następne pytanie. Panie redaktorze, pan już zadał cztery pytania.
Czy pan chciałby przeprosić za swoje własne słowa o wschodniej Wielkopolsce?
Panie redaktorze, poproszę o kolejne pytanie. Pan redaktor Łukasik.
Nie przeprosi pan, tak? Teraz.
Proszę bardzo.
Pańskie słowa.
Pan redaktor Łukasik, bardzo proszę.
Nie, to nie są moje słowa.
Kto to powiedział?
Proszę bardzo.
Wschodnia Wielkopolska, Radom, wszystkie takie sity, wiesz.
Czy podtrzymuje pan słowa o wschodniej Wielkopolsce? To jest czterysta pięćdziesiąt tysięcy ludzi, że tam, przepraszam za cytat, z są. To są pańskie słowa. Czy pan chciałby może przeprosić za te słowa dzisiaj na tej konferencji?
Proszę o następne pytanie.
A potwierdza pan te słowa o z...
Bardzo, bardzo proszę o następne pytanie. Panie redaktorze, pan już zadał cztery pytania.
Czy pan chciałby przeprosić za swoje własne słowa o wschodniej Wielkopolsce?
Panie redaktorze, poproszę o kolejne pytanie. Pan redaktor Łukasik.
Nie przeprosi pan, tak? Teraz.
Proszę bardzo.
Pańskie słowa.
Pan redaktor Łukasik, bardzo proszę.
Nie, to nie są moje słowa.
Kto to powiedział?
Proszę bardzo.
Wschodnia Wielkopolska, Radom, wszystkie takie sity, wiesz.
Będzie wiedzy są.